Dzień dobry kochani, witajcie ponownie na moim kanale, na kanale Nowoczesna Mama. Zapraszam serdecznie Was do zasubskrybowania kanału i jeżeli film Wam się podoba, moje filmy, jeżeli Wam się podobają, to zostawiajcie pod filmami lajki. I dzisiaj mamy kolejny dzień i jest znowu vlogowo troszkę, bo no mam troszkę rzeczy z tym tarasem, tak jak Wam mówiłam, więc teraz się będą trochę vlogi pojawiać, ale w planach mam nagrać takie tematyczne też filmy, także spokojnie tematyczne filmy też będą. Natomiast dzisiaj byłam odebrać paczkę z Empiku. Zamówiłam sobie je na e, stronie Empiku, bo jak się idzie do Empiku stacjonarnie, to te książki są raz droższe, więc no to te książki wychodzą dużo drożej, więc ja sobie zamawiam je na Empiku, żeby, no wiadomo, troszkę nie ma sensu, wiadomo, nie ma sensu przepłacać za książkę, jeżeli można ją kupić, kupić troszkę taniej. Więc no kupiłam sobie książki, chciałabym Wam pokazać je, więc może zacznę od pierwszej od książek, a później Wam opowiem, co będę dzisiaj robić. Tutaj będzie trochę poradników, trochę takich luźnych chyba książek. Tak, rumba jedzie, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Kupiłam trochę poradników i trochę takich luźniejszych książek, ale no zobaczymy. Te książki, co tutaj mam, mam w planach przeczytać w dwa miesiące, bo już w koszyku, jak byłam w Empiku, e, e, mam kolejne cztery książki w koszyku, bo jak byłam w Empiku stacjonarnie teraz po te książki, mm, e, no to znalazłam bardzo fajne, ale stwierdziłam, że pierwsze muszę to przeczytać, żeby tamte kupić, <laughs> więc już mi czekają kolejne. Więc dobra, niech przejedzie Rumba, e, bo ona jedzie tam chyba do pokoju. Dobra, mam nadzieję, że e, Rumby nie będziecie słyszeć, ale jeżeli słyszycie, no to w tle w pokojach sprząta Rumba. Natomiast chciałabym Wam pokazać te książki, które sobie kupiłam. Jest tu trochę poradników, trochę takich na luzie i jedna dla Mikołaja, bo zawsze jak kupuję książki dla siebie, no to staram się też Mikołajowi jakąś kupić. Więc tak, pierwszą książkę to mam Strażniczka swoich uczuć. Jak być wierną sobie, by wreszcie żyć tak, jak na to zasługujesz. I mm, to jest taki jakiś poradnik. Ostatnio bardzo lubię takie, czytać takie poradniki, bo wiecie co, zaczynałam książkę czyta- książki czytać od takich romansideł. Ale no, jak ja to mówię, one są pisane na jedno kopyto. I strasznie mnie denerwuje to, że jak przejdę, no to wiem i tak, jak się to zakończy. I no już od jakiegoś czasu nie czytam takich, yy, takich romansideł. Później zaczęłam czytać takie thrillery. Zaczęłam czytać yy, i jakieś takie kryminalne, horrory i takiego typu rzeczy. No ale mi się te książki już znudziły i w pewnym momencie doszłam do takiego etapu mojego czytania, że bardziej kręcą mnie takie właśnie poradniki, żeby się coś dowiedzieć o takich wewnętrznych przekonaniach, no jakichś takich o sobie bardziej, tak, albo takie psychologiczne mi się bardziej podobają. Kolejną książkę mam Jak wychować samodzielne dziecko, poradnik świadomego rodzica. I to napisała chyba psycholog, z tego co widziałam.
Tak, doktor nauk psychologicznych. Nie, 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 przepraszam Was bardzo. Psycholog dziecięcy i rodzinny, pedagog, nauczycielka arteterapii, pracowała jako nauczycielka matematyki i przedszkolanka. Także Anna Bykawa. No, zapowiada się ciekawie ta książka. Mam nadzieję, że czegoś się też dowiem, a nie tylko takiego lania wody, bo strasznie mnie denerwują takie książki, jak czytam właśnie takie poradniki. I praktycznie no to jest taka, takie lanie wody. Ale mam nadzieję, że tutaj będzie, że tutaj będzie fajnie to opisane. I tu jest tak, do jednym z najważniejszych zadań rodzica należy nauczanie dziecka samodzielności. Dzisiejsi rodzice z troską patrzą na swoje pociechy i chcą, by poradziły sobie w życiu. Z drugiej jednak strony często wyręczają je praktycznie na każdym kroku. Czy jednak same dziecko tego potrzebuje? Czy jednak same dzieci tego potrzebują? Czy rodzice muszą uczestniczyć we wszystkich sprawach swoich pociech? No więc mam nadzieję, że czegoś się z tej książki dowiem i coś mi tam pomoże zrozumieć. Tak naprawdę odkąd jestem mamą, no to lubię czytać takie właśnie poradniki, jak trochę zrozumieć dziecko, jak pomóc mu w różnych rzeczach, ale nie wyręczać go w tym wszystkim, żeby nie był, nie stał się, żeby stał się właśnie taki samodzielny. I no na przykład zauważyłam, że no ja czytając te książki jestem świadoma już pewnych rzeczy, ale na przykład moi rodzice bądź rodzice mojego męża, no to oni jeszcze trochę w takim starym typie wychowują dzieci, czyli takiej trochę matki Polki. I czasami mi przeszkadza to, jak w jaki sposób przekazują Mikołajowi różne rzeczy. No ale wiadomo, oni mieli swój styl uczenia i jakby no nie czytają książek, też nie mają na to czasu. No a ja czytam książki i jako nowoczesna matka staram się Mikołaja trochę uczyć i trochę pokazywać mu świat tak, żeby no jak najlepiej zrozumiał ten świat i nie był i nie musiał odkrywać tego wszystkiego za x lat, tylko żeby wiedział, że są etapy w życiu, że można coś odkryć, że, że można coś zrozumieć. No mam nadzieję, że wychowam Mikołaja tak, takiego, który będzie samodzielny, będzie ogarnięty w rzeczywistości, będzie chętny do działania, będzie, yy, będzie wiedział, czego chce w życiu. Także taki mam plan na to, ale czy mi się uda, czy nie, dlatego więc czytam te książki wszystkie. Dobra, tą sobie może zostawimy na koniec, bo no jest taka z cięższych książek. Dla siebie jeszcze kupiłam taką y, książkę Piękno ciała i tak wiem, nie patrzcie na okładki, żeby nie było, że ten. Także Piękno ciała tu jest i to jest książka na temat y, czy y, Jak atrakcyjność naszego ciała wpływa na nasze codzienne życie, jak wygląda piękne ciało, dlaczego różnimy się w ocenie piękna ciała i takie, takie typu rzeczy. To są takie analizy trochę. No, mam nadzieję, że ta książka będzie taką fajną książką i że czegoś się tam dowiem z tego, jak trochę zapatrywać się w, na świat piękna i tak w ogóle odkryć trochę tą szarą rzeczywistość. Więc tu mam książkę. Tak jak Wam mówiłam, dla Mikołaja zawsze, ym, zawsze kupuję jakąś książkę, staram się mu kupić, no bo wiadomo, no Mikołaj bardzo czy, lubi czytać książki, lubi jak się mu czyta książki, więc mam nadzieję, że, że tą książkę też polubi. Bardzo lubi książki Pucio oraz książkę Ulicę Czereśniową. Ostatnio kupiłam mu książkę Bubu uczy się mówić i, i ta książka teraz jest jakimś takim hitem przez ostatnie dni, bo ciągle chcę, żeby mi ją mu czytała i on powtarza właśnie te rzeczy, które są w tej książce, więc Wam też polecam tą książkę Bubu uczy się mówić. No a tutaj już mam trochę y, dla takich starszych dzieci, natomiast myślę, że jak mu będę czytać i, i będę mu tłumaczyć, no to będzie ogarniał tą, y, te książki, tą książkę. To jest książka Niesamowite przygody dziesięciu skarpetek, czterech prawych i sześciu lewych. Wygląda fajnie, bo jest fajnie zilustrowana i no, będzie się ją dobrze czytało i dobrze myślę, że dziecko będzie rozumiało. Wydaje mi się, że była od trzech lat, no ale Mikołaj, tak jak mówię, on lubi, jak się mu czyta książki, więc nawet gdybym mu na dobranoc tą książkę czytała, no to, to będzie fajnie i zawsze możemy do takiej książki wrócić, prawda? Więc myślę, że i to był chyba bestseller teraz w sprzedaży. Także myślę, że będzie, że będzie się cieszył z tej książki, że będzie miał fajną. Tutaj sobie kupiłam magazyn Charaktery. Czasami kupuję ten magazyn, rzadko mi się zdarza, ale czasami kupuję. I co mnie tutaj w tej, w tej książce, jak przeczytałam, zaciekawiło w, tej, w, tej, w tym magazynie, że ją kupiłam, to jest dlaczego odbieramy dzieciom dzieciństwo. I tutaj mam jeszcze w co wierzą ci, którzy nie wierzą w nic. Czego umiesz dać sobie, czy umiesz dać sobie wsparcie, emocje i ty, kto kim rządzi, czuły dystans w związku, czemu służy i jak trauma promieniuje na psychikę kolejnych pokoleń. Więc głównie dla, e, kupiłam tą, ten magazyn dlatego, żeby się dowiedzieć, dlaczego odbieramy dzieciom dzieciństwo. Nie lubię czytać yy, w sklepie, bądź w księgarni, bądź w Empiku takich właśnie rzeczy, dlatego że ja przeczytam i tylko przeczytam i nic z tego nie wiem. Dlatego wzięłam I no tak jak mówię, wszystkie te książki kupiłam na, w aplikacji, więc one były o połowę taniej, bo na przykład ta książka kosztuje czterdzieści pięć złotych, a ja dałam za... Najdroższa to chyba była właśnie ta Piękno ciała i kosztowała dwadzieścia dziewięć. A tak to no mniej niż dwadzieścia, nie były drogie te książki, więc przeczytam wszystkie. Jak się czegoś dowiem fajnego, no to Wam tutaj powiem też. I ostatnia książka, która, którą się w sumie wahałam, żeby czy kupować i zamówiłam już w ostatniej chwili. To jest książka taka bardzo, taka o trudnej sztuce odpuszczania. I tutaj piszę tak. My, zwykli ludzie, jesteśmy tu w końcu po to, by po prostu żyć pełnią życia, ale na własnych zasadach. Na sto albo tysiąc procent, ile my zechcemy. Praca, rozwój, pasja w odpowiedniej proporcji, tak aby uzyskać równowagę. Możemy przy okazji realizować swoje pasje, możemy się rozwijać, możemy pracować, kochać, przyjaźnić się z innymi. Warunek w tym wszystkim powinniśmy wyluzować. Więc no mam nadzieję, że ta książka mi trochę tutaj też pomoże w takim rozwoju siebie, że trochę mi otworzy jeszcze bardziej oczy. No mój mąż przeczytał tą książkę, ale on przeczytał ją w, na słuchowisku, a ja nie umiem się skupić słuchając i siedząc bezczynnie. Wolę tą książkę czytać tak naprawdę, bo wtedy z tej książki więcej wiem. Co jeszcze dzisiaj mam zrobić? Dzisiaj mam w planach i mam nadzieję, że Wam to pokażę, ale mam w planach iść oga- zacząć ogarniać ten taras. Jest godzina, już Wam powiem, która. Jest godzina po jedenastej, jeszcze jest dwanaście stopni, ale myślę, że już wejdę na ten, na ten taras i coś tam zacznę ogarniać. No bo na początku, wiadomo, zanim zacznę to wszystko siać i, i sadzić, muszę tam trochę posprzątać, bo zobaczycie, że tam jest masakra. No i muszę się zastanowić, które rzeczy włożyć w jakie miejsca, jak to trochę przearanżować, żeby to wyglądało dobrze i żeby to wszystko rosło tak, jak ma rosnąć. Więc trochę Wam tego pokażę. I co jeszcze dzisiaj mam zrobić? No i będę ćwiczyć. Obiad mam już ugotowany. Rano prasowałam. Więc taki jest plan na dzisiaj, żeby no z trzy godziny na tym tarasie posiedzieć i poświęcić ten czas trochę na ogarnięcie tego tarasu, dlatego że jest bardzo ciepła pogoda, jest bardzo, ten tydzień ma być bardzo ciepły i mam nadzieję, że w ten tydzień to wszystko zrobię. Trochę zaniedbam dom, no ale coś za coś, będę miała ładny taras. Więc idę i mam nadzieję, że pójdziecie ze mną. Chciałabym już te książki zacząć czytać, ale muszę z tym tarasem zrobić. No ostatnio mam bardzo mało czasu na to, żeby czytać te książki, ale muszę się zaprzeć w sobie i zacząć czytać chociaż godzinę dziennie, żeby to ruszyło.
Bo no, zaniedbałam trochę czytanie książek, bo w tamtym roku miałam taki cel, żeby jedną książkę przeczytać miesięcznie. I to mi dobrze szło, ale jak zaczęłam dla Was nagrywać, no to wiadomo, nagrywanie trochę pochłania, edytowanie trochę pochłania, ale teraz no, edycję już opanowałam prawie do perfekcji, więc no, dużo rzecz, dużo czasu mi zostaje i no, będę czytać te książki.
Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jesteście ze mną pierwszy raz na kanale, no to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału. No i życzę Wam miłego, pięknego i bardzo słonecznego dnia.